Nazywam się Putin, Viktor Putin. Wcześniej to było może tam jakieś żarty albo bardziej pośmiać się, a teraz no już na poważnie proponuję zmienić to nazwisko. Ten człowiek jest nielubiany na całym świecie, nie tylko na Ukrainie, bo przez jednego człowieka cały świat praktycznie cierpi. Na szczęście to nie jest żadna moja rodzina i cieszę się z tego powodu. Od 8 lat jestem w Polsce, cały czas gram w piłkę, kocham to i teraz obecnie jestem zawodnikiem Unii Tarnów. Też grałem w pierwszej lidze. Dużo jest wspomnień miłych związanych z polskimi klubami, z Polską. Bardzo mnie tutaj polubili, bardzo ja polubiłem Polskę, tego dobrze się czuję tutaj. Moi rodzice mieszkają w chersońskim obwodzie, to dość blisko Rosji jest. Początek inwazji przypominam sobie, 5 rano zadzwonił do mnie ojciec. No i się spałem, wiadomo, i myślałem, że to sen. Powiedział, że zaczęli obstrzeliwać i że obudzili się od tego, że otworzył się balkon i wypadły szyby. Nawet gdzieś tam na kamerze z nim gadałem, czasami on patrzy w okno, no i mówi, że jeden czołg, drugi jedzie. Cały czas jakieś ostrzały, rakiety, no i to normalnie słyszałem wszystko w słuchawkę, no to było ciężkie naprawdę, no i wiadomo, że też prosiłem, żeby gdzieś tam opuścili to miejsce, no bo nie wiadomo, w którym momencie może coś przylecieć. No i w końcu końców no, mam teraz zniszczony dom rodzinny, i gdzie już nie jest przystosowany do życia. W dom trafiło 3 bodajże rakiety, no i nie ma teraz go. Poprosiłem ojca, żeby tam poszukał moje nagrody jakieś, moje jakieś zdjęcia, wspomnienie, nagranie różne. Te stare z dzieciństwa, to wszystko zostało tam u niego i prosiłem, żeby go gdzieś tam odkopywał to wszystko. Dużo razy zastanawiałem się i już byłem bardzo blisko powrotu. Miałem parę rozmów z ojcem, że dla niego nawet by było to spokojnie, jak gdybym był tutaj, no, znając rodzica, no to też bym chciał, żeby mój syn gdzieś tam był bezpieczny, nie? I żeby on się czuł też bezpiecznie. Postanowiłem, jak już zostaję tutaj, no to będę działać na całego, pomagać tutaj czym mogę. Zaangażowałem się w różne akcje i tutaj w Tarnowie, i jeździliśmy i do Przemyśla, i na granicy często jeździliśmy. No i też widzę, jaki dobry jest naród Polacy. Wiem, że teraz jest ciężki czas, ale i tak dużo Polaków angażuje się w pomoc, a to, co widziałem w pierwszych miesiącach, było niesamowite. Jeszcze nic się nie skończyło, warto cały czas pomagać, cały czas wspierać, angażować się w to wszystko, bo no, ciężkie czasy teraz. Postanowiłem włączyć się do akcji Polska Zrzutka Obywatelska, która pomaga też zebrać pieniądze na helikoptery, które będą ratować życie żołnierzy ukraińskich, którzy gdzieś walczą o niepodległość Ukrainy. Bardzo zachęcam do tego i proszę też.
Co mecz z trybun to słyszę, że praktycznie wymuszają zmienić to nazwisko. To jest też moje nazwisko i mojej rodziny, także na razie nie biorę to pod uwagę. Viktor Putin pomaga Ukrainie i nadal będzie wspierał wszystkie akcje związane z Ukrainą. Ja będę odwracał w dobrym kierunku i pomagał swoim rodakom, jak tylko będę mógł.